Piszę często na kolanie. Kim jesteśmy my, Sławianie? Piszę szybko, tak jak czuję. Rzadko słowa cyzeluję. To, co ważne dla rodaków, dla mych braci, cnych Polachów. Opowiadam i wskazuję, gaśnicowy ruch buduję. Pytasz często, a dlaczego, przyjacielu i kolego? Dziś odpowiem tym pytaczom, co mym słowem czasem raczą. Nie masz siły w Sławian kraju, która by znaczyła dużo. Uciekamy od polityk, które tylko obcym służą. Nie ufamy demokracji, która służy jednej nacji. Nie Polachom dziś, niestety. Na nic wielkie komitety i wyborów czas zgubiony, aby wybrać z której strony. Lewa, prawa to iluzja. Zawsze po wyborach fuzja, układanka, kompromisy, polityczne pornopisy. Każda partia ma swych panów, którzy mają swoje racje. Oni tylko obcym służą, robią w konia demokrację. Czy dlatego mamy patrzeć, jak nam Polskę rozdrapują? Ciągną każdy w swoją stronę, kradną, niszczą, kopulują, z kim popadnie, byle tylko spoić tłum tęczową chwilką. Albo zdezinformatować, kłamać, za nic obcym kasę dawać. Tym, co chętnie nas osłabią, jeszcze bardziej kraj ograbią. Nic nie robić, też źle robić. Wesprzeć zatem kogo? Po co? Aby żyć bez strachu w Polsce, aby nie bać ciemną nocą, że nam ktoś zabierze, zniszczy, spali, zgwałci lub oszwabi, byśmy już nie byli sami, mali durni, ciągle słabi. Sojuszników warto szukać, w kupie siła zawsze była i dlatego dzisiaj gaszę, aby szczujnia znów zawyła.
Bierność dzisiaj nam nie służy. Nigdy lachom nie służyła. Idźmy zatem i wybierzmy. A co dalej? Będzie wyła, lecz niedługo, bo znów weźmie się do kreciej swej roboty. A my dalej żyć będziemy w naiwności swej głupoty? Dosyć zatem tej gnuśności, koniec z marazm ostrożnością. Niechaj wzejdzie nam wiek złoty, stanie globalistom kością nasza rdzennych ludów moc. Nie chowajmy głów pod koc, weźmy sprawy w swoje ręce, władzy w Polsce dzisiaj więcej. To dlatego piszę, czytam, śpiewam, aby pol koryta dla globalów puste były, by kolejne szczujnie wyły, że nic nie ma dla nich tu. Miast jednego wejdzie stu. Do Sejm Senat Polkoryta, szabes gojom mówim, wypad! I zmieniajmy, co możliwe, aby godne i cnotliwe było lachów zarządzanie. Niechaj wreszcie tak się stanie. I to tyle wam, kochani, powiedziałem. Panu, pani, wam, cudowni subskryberzy, czas się z prawdą wreszcie zmierzyć i wygarnąć. Dziś ten czas, by energia nie szła w las. Mądrość w sercach dojrzewała, ciągłość rodów podtrzymała.